Michał Fita, szef tkalni, raciborzanin też pamiętajmy, też samorządowiec raciborski. Michale, powiedz, czy ty jako właśnie raciborzanin, bo tutaj pracujesz, a serce masz jednak dalej na Ocicach w Raciborzu, troszkę nie żałujesz, że Racibórz nie ma tego, co teraz ma Kietrz. Po pięciu latach Kietrz wypracował markę pewną, która emanuje w cały kraj, nie tylko zresztą, i może się tym pochwalić.
Mhm.
No wręcz macie to hasło, że to jest stolica polskiego driftu. Czy w Raciborzu nie dało rady czegoś podobnego jakby stworzyć? Czy tego nie żałujesz, że nie mamy takiego czegoś właśnie nad Odrą?
W Raciborzu jest generalnie potencjał na mnóstwo tego typu wydarzeń i mogę przypomnieć kilka z nich. Pamiętamy wszyscy, yy, może wymienię te, w które gdzieś tam pośrednio, choć odrobinę, nie wiem, kibicowałem albo, albo angażowałem swoje serducho, albo może trochę czasu, albo prowadziłem jakieś rozmowy z ludźmi, którzy byli za, zaangażowani de facto stricte w organizację tego, e, takich wydarzeń. Przypomnę festiwal Intro, który fantastycznie rozwijał się w Raciborzu i COVID, a potem pokowidowe różnego rodzaju komplikacje utrudniły, utrudniły rozwój, dalszy rozwój tego e, festiwalu. Wiem, że w tej chwili powstaje, rodzi się jakby nowa marka. Przypomnę jeszcze kiedyś, lata temu był taki mm, projekt, który nazywał się Wracku kropka p l. Ja nie, nie wiem, czy Wracku kropka p l, czy Festiwal w Racku, już nie pamiętam, jak ta nazwa brzmiała. Pamiętam, że występował zespół Laibach wtedy w Raciborzu, więc też nie byle co. Generalnie Racibórz postrzegam dość w takich kategoriach, że z samych tych muzycznych inicjatyw można byłoby wiele wskórać. W tej chwili Full Moon, który, który rozwija się, który jest w takiej, powiedzmy sobie, bardzo garażowej, wręcz jakiejś takiej ukrytej imprezy, w tej chwili nabiera rangi festiwalowej i kibicuję bardzo temu, żeby, to, żeby ten festiwal urósł do takiej rangi. Oczywiście e, przykład driftów, driftów pokazuje, że to zaangażowanie samorządu jest niezbędne e, w rozwoju takiej marki. Osobiście sam e, od lat, od lat no marzę, ale widocznie mam za małą siłę przekonywania i przebicia, aby taki festiwal poświęcony pamięci Klausa Ogermana, urodzonego w Raciborzu, którego zresztą urodziny całkiem niedawno obchodzilibyśmy, zdaje się, że dziewięćdziesiąte piąte, a zatem za pięć lat stulecie urodzin. W przyszłym roku dziesięciolecie śmierci, przypomnę, wybitnego kompozytora, aranżera i pianisty muzyka Klausa Ogermana, którego postać, mam nadzieję, jeszcze w Raciborzu jakoś będzie coraz bardziej rozpoznawalna i być może za tych parę lat też przynajmniej w tej skali raciborskiej będzie jakoś tam poszanowana, choć nie ukrywam, że marzyłem o tym, aby taki festiwal ogermanowski był tym, co mogłoby przyciągać Publikę nie tylko z regionu, ale również z całej Polski czy z zagranicy. Gdzieś na, na kanwie tych działań ogermanowych poznałem między innymi Kubę Stankiewicza, wybitnego pianistę, jednocześnie też naukowca, który jest, uwaga, uwaga, bo tutaj pana redaktora zaraz rozjadą nam, który jest również współorganizatorem, do widzenia pani burmistrz, dużego festiwalu pianistycznego w Iławie. Więc tacy bohaterowie jak Ogerman, tylko o innych nazwiskach oczywiście, mają swoje miejsca w różnych częściach Polski i to są takie festiwale, które co roku przyciągają ludzi. Ja pamiętam, kiedyś się spotkałem w Raciborzu z takim pojęciem promocji wewnętrznej, że ona jest istotna. I myślę, że, że ona dla, dla osób, które pełnią funkcję, ona jest istotna oczywiście. Ale dla samego miasta, dla mieszkańców ważna jest ta promocja, która przyciąga z zewnątrz. Pamiętajmy, że to angażuje lokalny biznes, że tutaj ci, którzy mają jakieś pokoje do wynajęcia na czas driftów, mają oblężenie i tak jest od pięciu lat co roku. Że ci, którzy serwują e, jakieś potrawy, nie chciałem już mówić o napojach, oni są również wtedy oblegani i zysk, mają, czerpią duże zyski. Lokalne sklepiki. Pani burmistrz przytoczyła tutaj historię sprzed pięciu lat, gdzie ludzie kupowali frytki mrożone, żeby, żeby im ktoś je podgrzał. To tak naprawdę tego typu imprezy, one mocno wspierają lokalny biznes, mocno wspierają lokalną społeczność, angażują ją. Tu w Kietrzu cudowne jest również zaangażowanie lokalnego biznesu w takiej, to się nazywa społeczna odpowiedzialność biznesu fachowo, podobno tak to się nazywa. Ja się nie chcę wymądrzać, ale generalnie widzę tą odpowiedzialność wśród tych ludzi, którzy nie widzą przeszkód w tym. Oni oczywiście widzą też swoje korzyści, są przedsiębiorcami, ale przede wszystkim widzą też to, że są częścią tej społeczności i chcą się angażować dla tej społeczności. Oni chcą, żeby mieszkaniec Kowalski i Ksiński wiedział, że przedsiębiorca Zetciński lub Tytusiński, specjalnie nie wymieniam nazwisk, e, że on wyłożył pieniądze na zorganizowanie tej czy tamtej imprezy. Ludzie to bardzo doceniają. Ludzie chcą wtedy też wspierać ten lokalny biznes. To jest takie sprzężenie zwrotne i to pięknie tutaj w tej mikroskali Kietrza, pięciotysięcznego miasteczka, które jest dziesięciokrotnie mniejsze niż Racibórz, a zbudowało imprezę, która ma potężny zasięg, naprawdę potężny. W zeszłym roku spotkałem chłopaka, który mówi: pamięta mnie pan, w zeszłym roku byłem z kolegą, w tym roku przyjechałem z mamą z Bydgoszczy. Przyjeżdżają ludzie z Niemiec, przyjeżdżają ludzie z Czech. Są tutaj naprawdę ludzie z całej, z całej Polski, którzy na trzy dni rozbijają, bo przypomnę, że my tutaj również poza tymi miejscami noclegowymi, które są do wynajęcia, organizujemy również pole kempingowe. Tutaj można przyjechać swoim kamperem, ze swoim namiotem. Udostępniamy wtedy krytą pływalnię Hydrosfera, gdzie, gdzie można skorzystać z prysznica i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To ma bardzo szeroki zasięg. My patrzymy bardzo szeroko, jeśli chodzi o organizację tej imprezy, że to nie jest tylko ta chwila tutaj spędzona. To jest cały proces przygotowań, to jest zaangażowanie właśnie, tak jak powiedziałem wcześniej, tych wszystkich podmiotów gospodarczych, to jest zaangażowanie, nie wiem, szkół, które udostępniają choćby miejsca noclegowe dla, dla ekip technicznych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest budowanie parkingów. Kombinat rolny nie tylko daje nam tutaj tą przestrzeń. Kombinat rolny wspiera nas w budowaniu toru balotami słomy. Kombinat rolny jest z nami e, choćby udostępniając również tereny pod parkingi. Tam, gdzie nie mają zasiewów, tam, gdzie nie mają, jakby, gdzie mają akurat wolne, tam można przyjechać park- parkować. My oczywiście oznaczamy cały teren. Marceli jest odpowiedzialny właśnie między innymi za to, żeby oznakować to, gdzie, jaki parking i tak dalej, i tak dalej. Więc e, dlatego robimy to zespołowo, dlatego robimy to e, w kilka głów, a nie w jedną. Dlatego jakby to zaplecze jest często trudne. My, my się spieramy, my się kłócimy, my nie śpimy po nocach, my potem na następny dzień o piątej rano wysyłamy sobie wiadomości, wiesz, miałeś, miałaś rację, może zróbmy to w ten sposób i tak dalej, i tak dalej. Żyjemy tą imprezą przez kilka miesięcy. To jest naprawdę oddawanie takiego pełnego zaangażowania i serca. Nie? To nie jest tak, że pan powiedział, ja tu pracuję. Owszem, ja tu pracuję, serce mam w Raciborzu, ale moje serce bije też już tutaj bardzo mocno. Ja się cieszę, że też nie ukrywam, cieszę się, że staję się też częścią tej lokalnej społeczności. Choć oczywiście urodziłem się w Raciborzu, e, pracuję w samorządzie dla Raciborza i oczywiście chciałbym to robić z jak największym zaangażowaniem. Natomiast tutaj też wiem, że mam swoją misję do spełnienia i też staram się ją robić na sto procent.
Bardzo dziękuję. Michał Fita mówił, który poszerzył horyzont myślowy Kietrza. Dzięki.
Przestań, nie, teraz przesadziłeś.